Seler, czosnek granulowany.
Stamtąd.
To nie to, że napici, to i najedzeni przychodzili. Do pokoju szli i mieli takie wow, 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 niespodziankę, przynajmniej nam się dostanę opiernicz, nie?
Wam się tak wydawało.
No to wtedy się robiło tak. Oczywiście postarać, żeby wyrwać tą dziewczynę do tańca, czy żeby zakokietować jakiegoś chłopaka, nie? U nas na obiad dzisiaj będzie rybka, ale to nie jest jakiś specjalny tam przepis. Normalnie zwykły obiad, tylko przy okazji przyszłam sobie do Was trochę pogadać. Będę w tej chwili przygotowywać taką prostą marynatę, w której będzie sobie ta rybka około godziny leżała w lodówce, a później zapiekę ją w piekarniku. Takie żaroodporne naczynie. I ten. No i tak sobie przyszłam wam trochę do Was pogadać, bo mi się przypomniało, słuchajcie, jak byłyśmy małe. Teraz muszę trochę zmiękczyć cytrynkę. Gdy byłyśmy z siostrą tak w wieku, ja może miałam 9, ona 6, jak już taka troszkę bardziej sprytniejsza byłam. No i później oczywiście to kontynuowałyśmy przez kolejne lata. Jak wykorzystać rodziców do własnych potrzeb. I słuchajcie, tak, nieraz się podpatrywało to mamę w kuchni. Kurczę, nie wiem, czy będę umiała tak synchronizować opowiadanie i <laughs> robienie tej marynaty. I słuchajcie, i tak, podpatrywało się mamę w kuchni, jak mama robiła tam jakieś proste potrawy. Teraz nalałam sobie do miseczki trochę tego oleju rzepakowego i zamiast użyć różnych przypraw, wykorzystam tym razem przyprawę taką do ryby, gotowca. Pójdę na łatwiznę. Już sobie tutaj, bo tutaj sobie nagrywam, na drugą kamerkę pokażę. I poczekajcie, może Wam najpierw powiem, co do tego dam, bo taka będę zamieszana. Więc tutaj mam taką przyprawę właśnie specjalną do ryby. Wycisnę sobie około 2 łyżek soku z cytryny do tego. Tutaj mi zostało w lodówce kawałek pora, więc też dorzucę. Proszę bardzo, tutaj mamy seler, czosnek granulowany. I chyba do tej zalewy to będzie wszystko. Do tej panierki, do tej marynaty. No. Dobra, no to ja sobie będę tutaj powoli szykować i Wam opowiem. No i słuchajcie, jak bardzo nam na czymś zależało i chciałyśmy, żeby się rodzice zgodzili, to zawsze wyczekiwałyśmy, jak wychodzili do znajomych gdzieś, bo mieliśmy takich sąsiadów zaraz tam naprzeciwko w domku, bo myśmy na takim osiedlu mieszkały górniczym i miałyśmy sąsiadów, takich ulubionych znajomych od rodziców na tamten okres, <laughs> a potem się to zmieniło <laughs> i oni bardzo dużo ze sobą czasu spędzali.
No i tam najczęściej jak oni szli, to myśmy z siostrą miały taki plan, że szykowałyśmy im coś do jedzenia, ale wiecie, w takiej naiwności dziecięcej nie pomyślałyśmy o tym, że przecież oni przychodząc stamtąd, to nie to, że napici, to i najedzeni przychodzili. A my, słuchajcie, się tyle napracowałyśmy nieraz w kuchni. Robiłyśmy jakieś kanapeczki, jakieś paróweczki. To ja pamiętam do dzisiaj, jak to w tym naszym dużym pokoju tam na parterze mieliśmy taki duży pokój gościnny i tam starałyśmy się jakoś udekorować ten stół i tak, żeby ich wzruszyć, nie? I czekałyśmy do nocy, aż rodzice wrócą. I ten... Siedzieliśmy po nocy, znaczy w nocy tylko nasłuchiwałyśmy, kiedy się będą drzwi otwierać. Oni wchodzili do domu, to tam już były albo jakieś zapalone świeczuszki, albo gdzieś światło załączone, żeby oni prosto z korytarza weszli, bo to było wejście do domu było vis-a-vis właśnie tego dużego pokoju, więc oni tam prosto do tego pokoju szli i mieli takie wow, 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 niespodziankę, przynajmniej nam się tak wydawało. Ja nie wiem tak naprawdę, jak to wyglądało. W mojej dziecięcej wyobraźni, czekajcie, łyżki sobie nie wzięłam. Wiecie, w mojej dziecięcej wyobraźni to wyglądało jak taka wielka jakaś impra, uczta. Także oni, że powinni być bardzo szczęśliwi i zadowoleni, <laughs> że zrobiłyśmy z siostrą takie party dla nich, nie? No ale ja nie wiem, jak to wygląda. A ciekawe, kiedyś właśnie jak będą rodziców, to muszę zapytać, czy oni pamiętają te nasze starania i jak oni to odbierali. No i potem, wiecie, i potem się przychodziło do meritum, że chciałoby się albo tam rower, albo jakiś tam Walkman, czy Discman, czy co tam się zapragnęło, czy jakąś lalkę, czy jakiś pierścionek z odpustu, nie wiem, nie pamiętam już, o co chodziło, bo robiłyśmy to kilkakrotnie. <laughs> Także tak mi się a propos jedzenia przypomniało, nie? Że tak kombinowałyśmy właśnie z siostrą, żeby ten... No różnie to wiesz, to każdy z nas na pewno na swój sposób jako dziecko albo jakoś taki dojrzewający młody człowiek manipulował rodzicami. U mnie to często się odbywało tak, bo ja byłam taką córeczką tatusia, ja byłam starsza, więc sprytniejsza od siostry i mój tata wielokrotnie dawał się nabierać na różne numery, o czym oczywiście on ten się nigdy nie połapał. Słuchajcie, <laughs> jak ja potrzebowałam, albo tak, w tych sytuacjach, że albo jak potrzebowałam od niego coś, albo gdy zawaliłam w szkole, na przykład dostałam jakąś złą ocenę i bałam się, że dostanę opiernicz, nie? No to wtedy się robiło tak. Czekajcie, muszę umyć sobie ten korzeń.
No to się robiło tak. Przyszłam ze szkoły i wiedziałam, że zła ocena, no to odczekałam. Sprawdzałam wieczorem, jaki tatuś ma humor. I zabierało się książkę. I tak, tato, wiesz, ja się tak bardzo starałam, zarobiłam pałę, ale dlatego, że te książki są tak ciężko pisane, takim trudnym językiem, proszę Cię, wytłumacz mi to, jak to się mówi z chłopskiego na nasze. Tak się chyba to wtedy mówiło, nie? Z chłopskiego na nasze, czy coś takiego w tym stylu, że i tak go wiesz, bo ty jesteś taki mądry i jak ty w ogóle wytłumaczysz, to ja od razu wszystko kapuję i zaraz będę miała lepsze oceny, a nauczyciele to jakoś mają, zupełnie inaczej nam to tłumaczą, nie potrafią dotrzeć, nauczyciel jest B, a ty jesteś taki fajny i weź mi to wytłumacz. I wiecie, i ta wdzięczność później za to, że mi wytłumaczył to i on się poczuł taki ważny, a ja tutaj tylko tak ręce zacierałam, kurde, znowu się trochę tą pałę uda ten jakoś przeżyć, nie? Także tak się to kombinowało. <laughs> Dobra, teraz sobie przełożymy rybkę do tego naczynia. Bym się zastanowiła, to pewno by się więcej, słuchajcie, takich numerów przypomniało. Aha, ale jeszcze tak, już Wam pokażę tą moją rybkę. A wygląda tak. Mam drugą kamerkę przygotowaną. To jest 6 kawałków dorsza w kosteczki. Wcześniej układam to na ręczniku kuchennym, przykrywam drugim, żeby mi odtajał już trochę, żebym nie miała tyle wody w nim. Bo ja nie lubię, jak to się wszystko tak potem rozpapla w tym naczyniu, więc część wody już zostało w ręczniku i w tej chwili mogę sobie już to poukładać. Z tym, że przed włożeniem do tego naczynia posolę sobie troszkę tutaj tą rybkę, dodam pieprzu, bo mimo wszystko, że to będzie w marynacie, to taki ten smak jest troszkę jałowy. Więc ja dam pieprz, a tu jest pieprz. Dam troszeczkę pieprzu. O, kurczę, zamiast to robić tutaj na wizji, to ja tutaj mówię do siebie, a ten. Także tu mam rybeczkę. Ups. Teraz przekładamy tu. Troszkę tej marynaty tutaj rozlewam na dnie naczynia.
Myśmy to taką zawsze metodę mieli, że wiecie, żeby coś uzyskać u rodziców, to trzeba było najpierw ich fajnie zakomplementować jakoś, ale to nie takim, wiecie, pustym jakimś komplementem, tylko takim bardziej wyszukanym. Trzeba było być sprytnym, żeby rodzice się nie kapnęli, nie? Że to jest tylko tako, żeby coś zataić, albo nie ponieść kary, <laughs> albo zmanipulować. <laughs> No szkoda, że więcej tych grzechów takich nie pamiętamy. Musiałabym się długo zastanawiać pewnie, no bo to już tyle lat minęło. No ale co, no. Każdy tak kombinował chyba, nie? Może Wam się coś przypomni, jak Wam się coś przypomni, jak manipulowaliście rodziców, no to ten. A powiem Wam o jednej historii, jak dostałam od mamy wciry. To już mój tata wtedy jeździł do Austrii i słuchajcie, na tamte czasy przywiózł mi jakieś zajebiste buty. To były takie, pamiętam, zielony, zgnity kolor takiej zieleni, takiej kaki, takie kozaczki, takie no za łydkę. I one miały takie ozdobne klamry, wiecie, takie wypasione na tamten czas, kiedy u nas nic nie było. To dostałam z zagranicy takie buciory, no to było coś, nie? No a że to już miałam wtedy kilkanaście lat, więc wybierałam się na dyskotekę. Oczywiście mama mi zabroniła te buty brać na dyskotekę, no bo to był taki wypas, a ona się bała, że ja te buty zniszczę, nie? No gdzie to takie nastolatki uważają na takie rzeczy, nie? <laughs> No, a ja sobie wzięłam plecaczek. Oczywiście jak to na dyskoteki wychodziło się z domu inaczej ubranym w plecaku, miało się ciuchy na zmiany, nie? Więc tutaj to samo zrobiłam. Wsadziłam sobie butki, wsadziłam sobie krótką spódnicę, no i się poszło na tą dyskotekę, ale były fajne te dyskoteki kiedyś, nie? Ci chłopcy tacy nieśmiali, dziewczynki nieśmiałe i te takie ich podchody, to nie to co teraz. Wtedy to trzeba było się rzeczywiście postarać, żeby wyrwać tą dziewczynę do tańca, czy żeby zakokietować jakiegoś chłopaka, nie? To były fajne czasy. No i w każdym razie, słuchajcie, mama się niestety połapała. Jak wróciłam do domu, to dostałam takie wciry, że już mi się odechciało pożyczać te buty na dyskotekę. No ale nic się nie stało, nie zniszczyłam ich. No ale tak się zakończyła ta moja przygoda z tymi fajnymi butami. No kiedyś to było tak, ciuchy, które się nosiło po domu i ciuchy, które się nosiło na wyjście. Ale ja pamiętam, że to rzeczywiście wszyscy chyba tak wtedy wychowywali dzieci, bo ja na przykład jeszcze jak Marta była mała, to tak samo miałam ubranka, które były przeznaczone do piaskownicy, te, które były w gości, te, które były po domu. Wszystko miało, wiecie, swoją swoje przeznaczenie. Nie tak, że coś ładnego do piaskownicy się ubierało, czy coś bardziej się zwracało uwagę na praktyczność niż na to, żeby to było takie na pokaz. Przynajmniej tak tam u nas widziałam, że się robiło i mama często nam też zwracała, nie, to są ciuchy do kościoła, to są ciuchy na, możesz sobie iść w tym na boisko czy coś. Nie było tak, że w jednych i tych samych spodniach poszłaś do kościoła i poszłaś na boisko, nie? No ale to wynikało z tego, że to były też takie czasy, że nic nie było. Były wtedy peweksy, trzeba było mieć dolary na fajne rzeczy. No albo rodziny za granicą, nie? No ale jedni jechali po to, żeby tylko się sobie poprawić życie, a drudzy w ogóle, żeby sobie ułożyć życie od zera, zbudować nawet życie w Polsce, ale od zera wszystkiego się ludzie dorabiali dopiero, nie? No więc takie różne były te motywacje. Dobra, kochana, mam te... Ile ja robiłam tą rybkę? O Jezu, ale się do Was nagadałam, 15 minut. Dobra, wkładam sobie rybkę do lodówki. Bardzo prosta ta marynata, nic takiego specjalnego, ale przynajmniej mogłam sobie tutaj do Was troszkę pogadać. Także dziękuję Wam za spędzenie czasu. Aha, jeszcze Wam tylko powiem, co do tego sobie dzisiaj zrobię. Tutaj mam już przygotowane ziemniaczki, więc będą ziemniaczki do tego w łupinkach. I moczy mi się fasolka szparagowa. Widziałam na którymś kanale, kiedyś właśnie chcę to wypróbować z fasolką, bo oglądałam na którymś kanale, dziewczyna mówiła, że jeżeli mamy w lodówce już taką sałatę zieloną, która już jest praktycznie taka do wyrzucenia, źle wygląda, to żeby nalać takiej mocno zimnej wody do miseczki i wrzucić tą sałatę, że ona naciągnie tej wody i będzie znowu taka jadalna. Bo rzeczywiście nieraz, nie? Jak parę dni poleżą te sałaty, to już tak się wydaje, że one są do niczego i się wyrzuca, albo przynajmniej część, no. Także z tą wodą muszę wypróbować, a teraz wrzuciłam fasolkę. <laughs> Nie wiem, czy to też na fasolkę zadziała, ale nie była już ona taka za ładna. Dziękuję Wam bardzo za to, że zostaliście do końca i życzę Wam miłego dnia.